Gdy wprowadzałam się do Chicago we wrześniu, to słyszałam od wszystkich, że to chyba najgorsza pora na wprowadzkę do tego miasta. Otóż zima już nadchodziła, robiło się zimniej, dni stawały się coraz krótsze, no i słońca też było coraz, coraz mniej. Jeśli w ogóle przedarło się przez te wszystkie wieżowce. Ale ja mówię, okej, spoko, mamy okna na wschód, to zawsze rano będzie nas budziło cieplutkie słoneczko. No i muszę Wam powiedzieć, że ten mój nadmierny optymizm trochę mnie zgubił. Bardzo mamy mało słonecznych dni tej zimy, ale to nie dzisiaj. Wybrałam dla Was pogodę dla bogaczy. Ogółem jako osoba, która nienawidzi zimna, dla mnie ta zima w Chicago trwa 6 miesięcy, więc żeby nie zapaść w stan hibernacyjny, muszę coś ze sobą zrobić. Najlepiej, żeby mnie to tak rozgrzało od środka i trzymało do najbliższej wiosny. Na przykład dzisiaj wybrałam się na trening Barre. Więcej o treningach opowiem Wam kiedy indziej. Wracając do tematu zimnej zimy w Chicago, to między mroźnymi powiewami z jeziora Michigan, cieszeniem się takimi słonecznymi dniami jak ten, no i oczywiście rozgrzaniem się gorącym rosołem z kaszą manną, to mam nadzieję, że jeszcze trochę i doczekam się do mojego pierwszego lata w mieście.